Biblia to przewodnik duchowy dla wielu ludzi na całym świecie. Jej uniwersalne wartości przekraczają granice wyznań, czasu, dotykają serc i umysłów. Odkryj jej skarby i zanurz się w mądrości wieków. Stary Testament jest pełen opowieści o wierności, miłości, przebaczaniu i potędze Boga. Historie Abrahama, Dawida czy Mojżesza nadal inspirują i pokazują drogę do życia zgodnego z Bożymi przykazaniami. Nowy Testament to nie tylko Ewangelia o życiu Jezusa, ale również nauki miłości, przebaczania i nadziei. Przykład Chrystusa prowadzi nas do lepszego zrozumienia siebie i relacji z innymi. Biblia to niezwykła skarbnica mądrości i inspiracji, otwierająca drzwi do najważniejszych pytań życiowych. Jej strony kryją historię bohaterstwa, odwagi i miłości, które trwają przez wieki. W Biblii tkwi niezwykła siła, która przemawia do serc i umysłów ludzi od wieków. To zbiór mądrości, historii, nauk moralnych i proroctw. Przez dekady była źródłem inspiracji i pociechy dla milionów ludzi na całym świecie. W dzisiejszym szybkim tempie życia warto po nią sięgnąć, aby znaleźć spokój i sens. Jej słowa przynoszą inspirację, pokazują, jak żyć pełnią życia zgodnie z boskimi zasadami. Nieprzerwanie kształtuje ludzkość od tysiącleci. To nie tylko księga religijna, lecz także kompendium życiowej mądrości. Nie, nie tylko odpowiada na pytania duchowe, lecz także oferuje praktyczne wskazówki. Mądry człowiek zbuduje swój dom na skale. To pouczenie Jezusa z Ewangelii Świętego Mateusza podkreśla mądrość zakorzenioną w Bożych naukach.
Wielowiekowa mądrość biblijna przemawia do serca i umysłu, stając się niezastąpionym przewodnikiem. Bez względu na wiarę warto sięgnąć po tę natchnioną księgę, by odnaleźć odpowiedzi na pytania życiowe i czerpać z niej nieskończoną mądrość. Słowo Boże staje się latarnią morską, prowadzącą przez życiowe burze. Twoje słowo jest lampą dla moich stóp, światłem na mojej ścieżce, wyznaje psalmista z Psalmu sto dziewiętnaście. Zanurz się w Słowo Boże, a odkryjesz ukryte skarby mądrości, pokój dla duszy i światło dla drogi. Niech Biblia stanie się codziennym przewodnikiem dla Twojego serca. Słowo Boże to źródło światła w ciemnościach naszego życia. Kiedy tracimy drogę, Biblia przynosi nam jasność, pokazując, jak żyć zgodnie z wolą Bożą. Czytanie Słowa Bożego to jak podróż do serca Boga, do której serdecznie Cię zapraszam. Boże Wszechmocny, polecam Ci każdą osobę, która teraz słucha tego słowa. Napełniaj ją tak, by zaowocowała spokojem, wiarą, miłością i nadzieją w swoim życiu. Amen.